Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda. Kochani, bardzo Was przepraszam, że w środę nie pojawił się filmik, bo zdarzyła się sytuacja, na którą w ogóle nie miałam wpływu. Moja 12-letnia koteczka tak nieszczęśliwie się uderzyła, że złamała kieł. I to w tak niefortunny sposób, że został kiełek w pyszczku, sprawiał jej ogromny ból, nie piła wody. No i to też zdarzyło się w momencie dla mnie niezbyt adekwatnym, bo aktualnie szukam pracy, no i nie miałam środków na to, żeby iść z nią do weterynarza, no ale dzięki pomocy i wsparciu mojego cudownego brata, któremu jestem bardzo wdzięczna, wczoraj Shadi pozbyła się źródła bólu i już jest wszystko dobrze, dlatego już jestem z powrotem. I tu chciałabym Wam z całego serca, z głębi serca podziękować za wszystkie subskrypcje, za to, że oglądacie, za komentarze, bo całkiem nieświadomie pomogliście mi przetrwać te trudne dla mnie 3 dni i utrzymać mi wyższe wibracje. Dostawałam to wsparcie zupełnie z innej strony, ale moje serce po prostu rosło, po prostu rosło i naprawdę mega, mega mi pomogliście. Dlatego z całego serducha Wam jeszcze raz dziękuję. Kochani, dzisiaj temat dla mnie niesamowicie ważny. Temat wdzięczności. Dla mnie ta emocja jest magiczna. Po prostu jest magiczna. Jest to emocja jedna z najwyżej wibracyjnych, chociaż najwyżej wibracyjną jest miłość. Miłość bezwarunkowa. Ta ma najwyższe wibracje. Natomiast wdzięczność pozwala otworzyć do niej drzwi. I powiem Wam szczerze, dzisiaj troszeczkę Wam opowiem, jak to było ze mną, jak zaczął się u mnie świadomy rozwój osobisty. W czasie, jak wybuchła pandemia, no ja przechodziłam depresję i to depresję ze stanami już lękowymi, z objawami somatycznymi. No i sami wiecie, jak było w trakcie pandemii, dostać się do psychologa to było niemożliwością. Ale w tym czasie, przez to właśnie, że wybuchła pandemia, rozwój osobisty wszedł do internetu. I trafiłam na cudowne wyzwanie, bezpłatne wyzwanie, 90-dniowe wyzwanie wdzięczności. I dziś mogę szczerze chyba powiedzieć, że To wyzwanie uratowało mi w jakimś pewnym sensie życie, bo pandemia, no nie ukrywajmy, nie pomagała, pogłębiała coraz bardziej stany lękowe i generalnie czułam się coraz, coraz gorzej. No a dzięki temu wyzwaniu zaczęło się zmieniać moje postrzeganie rzeczywistości i stopniowo, stopniowo wyszłam z depresji, nie korzystając w ogóle z pomocy psychologa, mimo tego, że kilka razy próbowałam się dostać. I tutaj chciałabym dla jasności, jeżeli mierzycie się z takim problemem i korzystacie z pomocy psychologa, to absolutnie Was nie zachęcam do tego, żebyście zrezygnowali. Nie, absolutnie nie. Pomoc psychologa jest przydatna, jest pomocna. Ja akurat miałam taką sytuację, że nie mogłam się dostać, a jak zaczęłam widzieć, że są efekty i zaczęłam stosować, no wdzięczność stała się moją stałą towarzyszką, a oprócz tego doszły jeszcze inne techniki. Zauważyłam, że pojawiają się zmiany, zaczynam zupełnie inaczej postrzegać życie wokół siebie. Życie przestało mnie przytłaczać, zniknęły stany lękowe, zaczęłam sobie radzić z tym wszystkim. Stopniowo jak zniknęły stany lękowe, to zniknęły też objawy somatyczne. I wdzięczność możecie stosować jako taki dodatkowy, że tak powiem, dodatkową pomoc. Natomiast nie rezygnujcie z pomocy psychologa, bo absolutnie nie chcę Wam zaszkodzić i nie uważam, żeby pomoc psychologiczna nie była potrzebna. Jest potrzebna, ale można ją wzbogacić o właśnie techniki rozwojowe, bo mogą przyspieszyć proces leczenia. Dlaczego wdzięczność jest magiczna? Bo wdzięczność zmienia nasze postrzeganie rzeczywistości, w której jesteśmy. Pomaga, nawet jak jesteśmy w czarnej dupie, za przeproszeniem, dostrzec światełko w tunelu i zauważyć te rzeczy, które nas wspierają. Jest to jeden z najbardziej wspierających nawyków i polecam go każdemu z Was. Mało tego, nawet jak jesteśmy w najgorszej sytuacji, zdarzają nam się problemy czy cokolwiek, czy strata bliskiej osoby, to wdzięczność pomaga nam utrzymać też te wysokie wibracje. Daje nam czas, żebyśmy mogli się zmierzyć z bólem, z żalem po stracie. Daje nam czas, żebyśmy mogli ze spokojem przeżyć żałobę, a jednocześnie pomaga nam trzymać te wysokie wibracje.
No i tak jak mówiłam, wdzięczność jest drzwiami do miłości bezwarunkowej. Bo kiedy zmieni się nasze postrzeganie rzeczywistości, kiedy zaczynamy zauważać, że nie wszystko jest takie fuj, be i w ogóle, to wtedy otwiera się w nas coś, że potrafimy się otworzyć na miłość. Ale ja nie mówię tutaj, wiecie, o takiej miłości romantycznej, która też się zalicza do miłości bezwarunkowej, ale mówię tu o takiej miłości bez stawiania warunków do siebie, do życia, do natury, do wszystkiego, co nas otacza. Zaczynamy się cieszyć życiem i cieszyć się chwilą obecną, żyć w tu i teraz. Wdzięczność też otwiera drzwi do akceptacji, bo wbrew pozorom często słyszę opinie i słyszałam też w grupach rozwojowych, że od ludzi, którzy tak jak ja no, byli na początku swojej drogi rozwojowej, że jak zaakceptuję coś, to znaczy, że się na to godzę. To wcale tak nie jest. Akceptacja oznacza po prostu, że akceptujemy to, jak wygląda w tej chwili nasza rzeczywistość i możemy podjąć decyzję, co możemy zmienić z tym, co mamy w danym momencie. Bez frustracji, bez lęku. Przychodzi nam to łatwiej i lżej wprowadzanie działania czy zmian. Ale najpierw musimy zaakceptować. A w tym właśnie, żeby zacząć akceptować, pomaga, pomaga, pomaga wdzięczność. A magia wdzięczności jeszcze wiecie, na czym polega? Polega na tym, że możemy być wdzięczni za to, czego jeszcze nie mamy. Bo na poziomie energii czy na poziomie podświadomości nie ma czasu. Więc naszą podświadomość możemy oszukać na zasadzie takiej, że ona nie wie, czy to się dzieje w czasie rzeczywistym, czy to dopiero ma się wydarzyć. Jeżeli wyrażamy wdzięczność tak, jakby to już się stało, to ona przyjmuje, że tak się stało i prowadzi nas do tego, żebyśmy to mieli. Chce nam to pokazać, że to mamy. I tak samo jeśli chodzi o energię. Jeśli wysyłamy wibrację, że już coś mamy, no to to dostaniemy.
Prędzej czy później się w naszym życiu pojawi. Oczywiście tu jest jeszcze kwestia podświadomych blokad, podświadomych przekonań, ale wdzięczność nam pomaga przepracować to wszystko, dlatego jest magiczna. Po prostu jest magiczna. Ma swoją magię. Nie dam Wam narzędzi takich stricte od siebie, ale poniżej w opisie filmiku udostępniam Wam dwa linki do wyzwań, w których ja sama brałam udział i nie chcę poprawiać czegoś, co robi robotę i co zmienia życie, nie tylko moje, ale wielu, wielu osób, które na to trafiły. Wyobraźcie sobie, że te wyzwania pozwalały naprawić związki, poprawić sytuację finansową, dały takiego kopa do tego, żeby zmienić pracę i w końcu robić to, co się chce i to, co się lubi. Dały też możliwość spełniania marzeń. Więc po co, że tak powiem, poprawiać coś, co działa? Pierwszy link będzie do wyzwania 90-dniowego. To są lekcje, które dostajecie codziennie na maila. A drugie wyzwanie jest 28-dniowe wyzwanie Magia Wdzięczności według książki Rhondy Byrne, która stworzyła serię Sekret. I obydwa te wyzwania są od Beaty Biegały z Przestrzeni Pełnej Szczęścia. To jest moja pierwsza mentorka. Co bym Wam polecała, to zacząć od tego 90-dniowego wyzwania. Dlaczego? Dlatego, że ono Was wprowadzi we wdzięczność, w praktykę wdzięczności. Tam jest stopniowo i przejdziecie przez wszystkie sfery swojego życia. Dzięki temu też będziecie wiedzieć, na czym stoicie w danej chwili i która sfera tak naprawdę wymaga największej pracy i na której w pierwszej kolejności najlepiej się skupić. A drugie wyzwanie to 28-dniowe, to już jest takie głębsze i pomoże Wam po prostu wzmocnić ten efekt. Pamiętajcie o tym jeszcze, że na początku może się zdarzyć, że nie poczujecie tej wdzięczności. Bo <laughs> jak jest wszystko się wali, czy jak jest nieciekawie, to trudno jest poczuć tą emocję. To też zależy od Waszej otwartości i od Waszej emocjonalności. Moja mentorka <laughs> sama dopiero po 7 miesiącach poczuła wdzięczność, tak w sensie poczucia emocji. Ja już to miałam po 2 tygodniach, że czułam tą emocję w sobie.
Ale tu chodzi o to właśnie, żeby nasz mózg nauczyć wyszukiwania tych pozytywnych rzeczy. Więc tak czy siak wyzwanie będzie na Was działać. No i co? Serdecznie Was zapraszam do tych wyzwań. W kolejnym filmiku porozmawiamy myślę, że o emocjach tych niskowibracyjnych i jak z nich wychodzić, jak sobie z nimi radzić. A cykl zakończymy miłością i akceptacją. No i kolejny plan jest, żeby zapoznać Was z prawami wszechświata, żebyście mogli zrozumieć, jak to wszystko działa i dlaczego dzieje się tak, a nie inaczej. A teraz z wdzięcznością za to, że jesteście, zapraszam Was do skorzystania z tych wyzwań. One są całkowicie bezpłatne. Nic Was nie kosztują. Jeszcze jedna uwaga przy 90-dniowym wyzwaniu, jeżeli się na nie zdecydujecie, to polecam Wam, żeby zacząć nie tego dnia pierwszego, którego dostaniecie maila, tylko jakby od następnego dnia. Możecie sobie już wieczorem przeczytać, jakie będzie zadanie na następny dzień, ale zacznijcie następnego dnia. Dlaczego? Dlatego, że zauważyłam, że podejrzewam, że to zależne jest od systemu, że czasami mail przychodzi w popołudniu, czasami przychodzi rano, czasami przychodzi wieczorem. To zachęcam Was, mam nadzieję, że skorzystacie i poczujecie magię wdzięczności. Ściskam Was mocno, pozdrawiam. Pa.